Nowa piłka nożna już od wtorku w sprzedaży. Oto tematy, które pojawią się na łamach najbliższego wydania tygodnika. Będzie to wydanie specjalne, bo powiększone o skarb piłkarski P K O Bank Polski Ekstraklasy. Kadry, jedenastki, sylwetki gwiazd. Wszystko, co trzeba wiedzieć przed startem ligowej wiosny. Temat tygodnia mógł być tylko jeden. Zmiana na stanowisku selekcjonera reprezentacji Polski, o której pisze Przemysław Pawlak. Zapraszam na rozmowę z Bartoszem Kielibą, kapitanem Warty Poznań, który opowiada między innymi o swojej wyboistej i bardzo ciekawej drodze do Ekstraklasy. Prezentujemy nominacje w kategorii Ligowiec Roku w plebiscycie piłki nożnej. Interesujące historie niemieckich arbitrów przedstawia Maciej Iwanow. Tekst o futbolu angielskim tradycyjnie przygotował Michał Zachodny. O sytuacji w Serie A na półmetku rozgrywek pisze Tomasz Lipiński. Leszek Orłowski przygotował ranking drużyn narodowych za ubiegły rok. Duetu Two Angry Men, czyli Mateusza Święcickiego i Filipa Kapicy, Romana Kołtonia, Ryszarda Niemca oraz Leszka Orłowskiego. Reprezentacja Senegalu z dwa tysiące drugiego roku, rewelacja mundialu w Korei Południowej i Japonii, jest w tym numerze drużyną na życzenie. Nowa piłka nożna dostępna już od wtorku, dwudziestego szóstego stycznia. Zachęcam do lektury tygodnika za pośrednictwem aplikacji mobilnej.